Cześć siemanko, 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 cześć siemanko. Witam was bardzo, ale to bardzo, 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 bardzo serdecznie. Z tej strony oczywiście Pocisq, Pocisq, Pocisq,
Pocisq, Pocisq, Pocisq.
Pocisq. Witam was w kolejnym odcineczku z gry Drakensang Online, Drakensang, Drakensanga, Drakensang Online.
Hold up. Yeah.
Cześć siemanko, witam was bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście nikt inny jak Pocisq, tak dokładnie. Witam was dzisiaj w krótkim vlogu na temat, tak jak ktoś obserwuje kanał, obserwuje Facebooka, ten wie, że dzisiaj mija rok od zawitania Drakensanga na moim kanale. Tak, wiem, początek śmieszny, nie wiem, jakoś tak mnie naszło, takie coś zrobiłem. Mam nadzieję, że wam się podobało. W tle pewnie leci mój dwarf, który klepie sobie Herolda sam. Oczywiście, to się nie sam, <laughs> tylko ja gram nim. I tam pierwszy raz jak zabijałem Herolda, to nagrałem. W sumie tam bez kamerki, bez niczego, tylko tak po prostu. I pewnie to sobie wrzucę w tło. No i wracając do tematu, dzisiaj krótki vlog informacyjny na temat, już rok jest DSO na moim kanale. Dokładnie dzisiaj rok temu pojawił się pierwszy odcineczek z tej gry. Możecie sobie wrócić do tego odcineczka, sprawdzić, zobaczyć, jak to śmiesznie wyszło, bo ja sam sprawdzałem. Przez ten rok sporo się pozmieniało, naprawdę, jak i zarówno pod względem technicznym, jak i pod takim, że tak powiem, pod względem oswojenia się mnie do kamery. Tak, dokładnie, tam jeszcze byłem taki skromny, taki wiecie, ten, i taki jeszcze taki no skromny i taki tam zagubiony, że tak mogę to ująć. A teraz jestem normalny, to, że jest czasami, wiecie, tam jakoś spokojny, to ogólnie ja jestem spokojny z charakteru i tak dalej, nie jestem jakąś tam osobą, która trze mordę i tak dalej, i tak dalej. Jeśli chcecie oglądać kogoś takiego, no to macie masę, masę ludzi po prostu na YouTubie. Dobra, ale bo zboczyliśmy trochę z tematu, wróćmy do samego Drakensanga. Wiele godzin przegranych, wiele godzin materiałów znajduje się na kanale, odcinków jest tak Z Grimmaga to jest 54 chyba ostatnio wleciał. Tam chyba są ze 4 te kurde no, poradniki, coś tam z Alonem, jakiś odcinek, z widzami, co teraz Heredura zacząłem prowadzić. Tam pewnie ponad 60 to było tych odcinków, tylko że jeszcze tam pokasowałem, nawet może bliżej 70, bo tam były, wiecie, przerwy. Jak ktoś regularnie ogląda, jak ktoś jest już bardzo dawno ze mną, nawet od jeszcze pierwszej gry na moim kanale, czyli od Royal Quest, którego skończyliśmy. Bardzo, no rok temu skończyliśmy. No i wtedy zaczęło się Drakensang. No, także no masa, masa tego czasu. Fajnie to jakoś, że tak powiem, rozwija się. Cały czas będzie kontynuowana seria z Drakensanga jak najbardziej, pomimo to, że coś tam wymyślam, jakieś inne gry dorzucam do kanału, no bo tam jakoś myślę, staram się to rozwijać, żeby tam ci widzowie coś tam też się powiększało te grono, wiadomo, nie każdy lubi Drakensangi i tyle, prawda? Zresztą, no, ja powiem wam szczerze, tak, że jakoś tam nie myślę nad tym, żeby zarabiać na tym YouTubie, jakoś tam, wiecie, wybić się. No jestem chyba teraz aktualnie 860 subskrypcji. Wyświetlenia są nawet spoko pod niektórymi filmami, naprawdę chyba jeden z największych wyświetleń filmów ma 4000 wyświetleń, jakoś tak, tam ponad 100 łapek. Dla mnie jest to fajnie, że ktoś tam to ogląda i tak dalej. Zresztą regularnie wrzucam tam, no czasami się odbywało inaczej, były jakieś przerwy, wrzucam te odcinki, ktoś tam to ogląda, komentuje, mi się podoba i tyle w temacie. Jakoś tam, wiecie, nie spinam się, jakoś nie zależy mi na tym, żeby się jakoś tam mega wybić i tak dalej, i tak dalej. Zawsze mogę założyć sobie kondona na głowę i będę miał milion subskrybentów, no bo dlaczego by nie, każdy by chciał to zobaczyć i tak dalej. Zresztą już był taki koleś, nieważne. Wróćmy do tematu własnego, samego Drakensanga. Tak jak mówiłem, będzie prowadzona, nie wiem czy wspominałem, bo już nie pamiętam, dobra. Będzie dalej prowadzona seria z Łucznika, czyli z Grimmaga, no i z Heredura, z Dwarfa. Jak często się będą pokazywać te odcinki? No tutaj jak ja kiedyś już wspominałem, głównie z eventów, takich tam jakichś pierdół, czyli czy tam jak ostatnio było otwieranie skrzynki za 100 wytrychów, czy też jakieś tam inne głupoty duperele. Będą po prostu takie typu odcinki, nie będą takie same expa, bo to jest nudne, jak ja to przeglądałem dzisiaj nawet te odcinki, no to niektóre to naprawdę były nudne, aczkolwiek no to był początek gry i nauka i tak dalej, no może to było wtedy ciekawe, ale teraz no to tak myślę, że sami byście nie chcieli zresztą tego oglądać.
Chyba to by było na tyle. Dzięki bardzo, że jesteście ze mną, że oglądacie tego Drakensanga. Mam nadzieję, że nadal się będzie kanał rozwijał, będzie więcej subskrybentów, że tak powiem, dochodzić. Coś tam się jeszcze będzie dodatkowo na pewno rozwijać, coś tam się będzie dogrywać, jakieś inne gry i tak dalej. No, u mnie z tym internetem jest różnie, no, jest jak jest. Inaczej być nie będzie i trzeba się z tym pogodzić, mimo to trzeba jakoś się tam, trzeba coś robić, trzeba coś jakoś tam ten kanał rozwijać, bo po prostu chcę, mógłbym sobie to palnąć i zostawić, a jakoś tam frajdę mi to sprawia, zawsze tam jakoś, wiecie, pogram sobie, coś tam pogadam z wami, mam jakąś taką interakcję z innymi ludźmi, czyli z wami, z widzami, jakieś tam granie, gadanie na TS-ie, jakieś tam pisanie na grze i tak dalej, komentarze, wymiany. I fajnie, sporo nawet osobom się to podoba, dla mnie to jest mega, już nawet jak już mam tych powiedzmy 500 stałych widzów, no to jest dla mnie spoko, no bo to tak w zasadzie wygląda, bo tam po wyświetleniach, czy jak dodam odcinek, no to tam następnego dnia już jest ponad 400 wyświetleń, no to tak w zasadzie jakby to było, że tam jest tych 500 widzów powiedzmy stałych. Łapkujcie, łapkujcie, bo po prostu to, że tak powiem, zachęca do dalszego tworzenia, naprawdę, bo jeśli się widzi, że komuś się to podoba, ktoś to ogląda, to chce się dalej coś tworzyć, wymyślać i tak dalej, i tak dalej. Dobra, myślę, że by było na tyle. W sumie trochę mało było gadki o DSO, tak się bardziej rozgadałem na temat kanału i tak dalej, i tak dalej. Ale dobra, mam nadzieję, że mimo to wam się podobało. Jeśli tak, no to zostawcie kciuka, tak jak zawsze to mówię. Zasubskrybuj kanał, jeśli tego nie robisz. Spójrz sobie na Facebooka, możesz polajkować, dlaczego by nie. Ja tam zawsze wrzucam te informacje, co się pojawi dzisiaj powiedzmy na kanale, albo coś, czy coś, albo jak tam mi eventy idą i tak dalej, i tak dalej. Ja uciekam. Widzimy się w kolejnych odcineczkach na kanale. Prawdopodobnie nagram jutro, znaczy wrzucę jutro z Dragana, ale pewnie z Dwarfa albo z Łucznika. Dwarfa prawdopodobnie, także czekajcie do następnego odcinka, czekajcie na następny odcineczek. Widzimy się właśnie w kolejnych odcinkach, także trzymajcie się. Hejos.